No, na ten rok jest to turniej wojewódzki e, wszystkich grup sosowskich, czyli trzech gimnazjów i liceum, które znajdują się na terenie województwa lubuskiego. E, no jest to turniej, który ma nam pokazać, jak ta praca wygląda w terenie, czy są jakieś już faktycznie tam można wybrać jakieś talenty do kadry wojewódzkiej na turniej regionalny, który odbędzie się w późniejszym terminie. Na pewno, no na pewno praca idzie do przodu. Ten turniej jest no, jednym z wielu, które się w tym terminach w Polsce odbywają. E, no widać tutaj paru chłopaków już takich, którzy i parametry jakieś tam i umiejętności mają, także no, na pewno ciekawy materiał poglądowy.
Młodzież taka, która jest wyselekcjonowana, młodzież uzdolniona z parametrami. Na pewno jest kilku ciekawych chłopaków w tych klasach starszych, czyli myślę o trzeciej gimnazjum, pierwszej liceum. No i tutaj mamy dwóch chłopaków, którzy już z pierwszym zespołem naszego A Z S-u też trenują. Także jest narybek dobry, jest praca dobrze wykonywana. Cieszymy się, że mamy takie możliwości i warunki do tego, żeby z tą młodzieżą pracować.